Przestań się opierdalać i weź to ode mnie.
Dzień dobry.
Zabierasz się z nami?
Tak, proszę pani.
Jesteś tą świeżynką od soboty? Jak masz na imię?
Bella.
Twoje prawdziwe imię?
Tak, proszę pani.
Ile masz lat?
18.
Czyli jesteś już dużą dziewczynką, co?
Tak, chyba tak.
Co to za akcent?
Z białostockiego.
Czy jesteś taki jak ja ze wschodniego bidula? Z bidula jesteś?
Nie, proszę pani.
Umiesz ciężko pracować? U mnie robota jest ciężka. I zostają tylko ci, co ciężko pracują.
Tak, umiem.
Czego?
Zbieramy się?
Do samochodu. Będzie ktoś za tobą tęsknił?
Raczej nie.
Raczej nie. No dobra, no. Siadaj.